Mamy tutaj takie działanie, którego wynik musimy zapisać w dwóch wersjach. W notacji wykładniczej i w postaci dziesiętnej. Zaczniemy od postaci dziesiętnej, bo tutaj wystarczy wymnożyć 42 i 65. Otrzymamy 2730 i do tego wyniku dopisujemy jeszcze 5 zer. 3 zera stąd i 2 zera stąd. Łącznie będziemy mieli 6 zer. Czyli wynik to 273 miliony. Żeby taki wynik z postaci dziesiętnej zapisać w notacji wykładniczej, wystarczy, że przecinek ustawisz zaraz za pierwszą cyfrą z pominięciem wszystkich zer. Następnie, zobacz, jeżeli przecinek ustawiłem tutaj, a stał tutaj, to my musimy go przywrócić. Czyli musimy go z powrotem przesunąć z tego miejsca o 8 miejsc w prawo, do tego miejsca. Dlatego tutaj dopiszemy mnożenie przez 10 do potęgi ósmej. W wykładniku ta ósemka świadczy o tym, że ten przecinek przesuwamy o 8 miejsc w prawo. No i to tyle. Mamy rozwiązany pierwszy przykład.